Też było wiele zapytań po tych wszystkich zmianach w telewizji polskiej, e, czy my zobaczymy Ciebie w M jak miłość. I e, muszę przyznać, że nawet na priv e, osoby do mnie wysyłały wiadomości, czy mogłabym Cię o to zapytać. Tak więc mogę, drodzy Państwo, i to czynię. Czy są jakieś może już próby kontaktu z Tobą?
Nie, nie mam kontaktu w ogóle z produkcją. Wiesz, nikt ze mną nie rozmawiał, ja też się sama nie odzywałam, więc y, myślę, że, że, że nie wiem, co się wydarzy. Ym, nie, nie mamy kontaktu, więc na razie nawet o tym nie myślę.
Ale tak na przykład hipotetycznie, tak jakbyś mogła przez moment pomyśleć, chciałabyś powrócić, tęsknisz za tą swoją postacią, bo widzowie bardzo.
Mm. Wiesz, ja bardzo lubiłam moją postać. Niektórzy nawet wciąż do mnie piszą e, Asiu, pani Asiu, <laughs> więc to jest dość zabawne, bo już dwa lata mnie tam nie ma. Natomiast ym, no jestem troszeczkę w innym miejscu teraz, więc wszystko by zależało od tego, jak, e, jak wątek miałby wyglądać e, i, i z kim miałabym grać i tak dalej, i tak dalej, ale mm, nie wiem sama, co bym zrobiła.
No to zobaczymy.
Na razie, na razie podchodzę do wszystkiego z dystansem, bo te dwa lata były dla mnie dość traumatyczne, więc ym, jakoś tak w ogóle podchodzę z dystansem do powrotu w tamte rejony. <laughs>
A jak patrzysz na te zmiany, które są chociażby w pytaniu na śniadanie, tak naprawdę e, wszyscy prowadzący zostali odsunięci, mm, to jako osoba z branży, jak e, to oceniasz?
No na pewno są to radykalne zmiany i dość, e, dość szokujące mm, dla wszystkich, e, którzy tam byli. Ale zmiany zawsze są szokujące i zawsze wzbudzają emocje. Mm, Jedyne, co mogę zrobić, to wszystkim życzyć po prostu powodzenia i tym, którzy teraz e, są na miejscu, i tym, którzy odeszli i będą spełniać się gdzie indziej.